W drugiej lidze Miejski Zakład Zieleni po sześciu wygranych z rzędu musiał uznać wyższość Korporacji. W tej samej lidze Kubart odniósł swoje pierwsze zwycięstwo w sezonie dzięki wygranej z Thomson Reuters. Mountain Dew oraz Aztec Kohorta są pierwszymi drużynami, które w obecnych rozgrywkach piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL uzyskały awans do wyższych lig. F C Red Tube jest pierwszym zespołem w obecnym sezonie, który opuścił szeregi Ekstraklasy po porażce z Free Shooters. Telepiast Przymorze dzięki dwóm bramkom zdobytym w ostatniej minucie meczu zdołał pokonać Baltic Union. Dla Radia Gdańsk niestety przegrany mecz z obecnym mistrzem ligi Filtrami Gdańsk był setnym spotkaniem w historii jego występów w piłkarskiej lidze Trójmiasta R-GOL. Grający w trzeciej lidze Włóż Port and Maritime Service Limited w ostatnich pięciu meczach strzelił aż siedemdziesiąt pięć bramek. Marcin Rosalewski zdobywcą dwusetnej bramki dla wolnych strzelców w historii ich występów w P L trzy. J P S N w minionym tygodniu zremisował po raz trzynasty w rozgrywkach ligowych i ma najwięcej remisów w historii ligi R-GOL. Trwają zapisy do edycji zimowej piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL. Rozgrywki będą prowadzone na jednej z najnowocześniejszych hal widowiskowych w Polsce, czyli Ergo Arenie. Serdecznie zapraszamy. Szczegółowe informacje dostępne są na oficjalnej stronie Piłkarskiej Ligi Trójmiasta w w w kropka p l trzy kropka com kropka p l. Dla Radia Gdańsk Przemysław Wolski.